Ej, ty. Tak, ty. Chciałbyś posiadać zgradowane karty Pokemon, ale nie wiesz, jak się za to zabrać? Z pomocą przychodzi Japan Collectibles i ich Mystery Slaby, w których znajdziecie jedną kartę ocenioną przez PSA, PGC, CGC, ARS oraz dwa japońskie boostery. Dodatkowo w środku znajdziecie dwa opakowania o różnych kolorach, złotym jak i czarnym, symbolizujące dwa tiery dropów. Złoty to produkt z wyższej półki, a czarny to gwarantowany drop. Więc spieszcie się i kupujcie swojego Mystery Slaba, dostępny już od 1 października.
Produkt dostępny na tej reklamie jest produktem w ramach współpracy i może zawierać alternatywną grafikę dostępną wyłącznie dla kanału Poke Radio Station, aka MajloTCG, a jego zawartość będziecie mogli obejrzeć w zbliżającym się openingu na moim kanale.
Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj otworzymy sobie tajemnicze pudło od sklepu Japan Collectibles. No i dodatkowo będzie mały giveaway z tego, co się tutaj znajduje, a my lecimy z dzisiejszym odcinkiem. No dobra, jak widzicie, jest firmowa koszulka Milo z Lewisa z Pikachu, mamy naszą karpiową matę przed sobą i mamy paczkę od Japan Collectibles, czyli oficjalnego partnera tego kanału. Jeżeli wy chcecie kupić oryginalne karty Pokemon, to serdecznie zapraszam do linku w opisie. Tam znajdziecie angielskie, jak i japońskie produkty, nie tylko Pokemon, ale innych także marek. Sprawdźmy sobie, co się tutaj znajduje. Ok, mamy tutaj taki liścik od pana naszego sponsora. Wasze ręce pokazuje małe upominki za rok spędzony razem. Lepszej ekipy nie mogłem sobie wymarzyć. Dziękuję. Taki jest właśnie napis tego tutaj napisany, więc zobaczymy sobie, co kryje ten boksik. Ja też bardzo się cieszę, że wow, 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 wow. Ja też się cieszę, że mogę sponsorować taki cudowny sklep jak Japan Collectibles. Patrzcie na to, mamy jakiś cudowny worek z Pikachu. Zobaczymy sobie, co się tutaj kryje. Pokażę wam go też na kamerze tej tutaj, o, pięknej, peningowej. I zobaczymy, co się kryje w środku. No dobra, widzę <laughs> już jedną rzecz, która mi się na pewno przyda, bo jak widzicie, z tyłu jest moja kolekcja wszystkich rzeczy. Patrzcie na to, jest Mudkip, mamy kolejnego plushie Mudkipa. Nie wiem, czy go dobrze widać, jest tutaj. Tak oto się prezentuje nasz Mudkip. Ląduje sobie już na półeczkę z Mudkipami. Mamy trzy Mudkipy, jednego od Kokosa, drugiego od Aquy, a tu teraz mamy od Japan Collectibles. Potem coś <laughs> jeszcze jest, patrzcie na to, jest kolejny Mudkip. Ależ cudowna rzecz. Dobra, GigaChat. Tego Mudkipa będę oddawał w dzisiejszym odcinku, ale to nie jest jedyna rzecz, którą będziecie mogli wygrać sobie, bo zobaczcie na to. Mamy coś, co się znajduje tutaj. Jest to jakiś mały mystery pack biały, ale to też nie jest koniec. Popatrzcie na to, mamy jeszcze naklejeczkę chyba z prawdopodobnie Pokémon Center Online z Japonii. Cudownie. <laughs> Patrzcie na to! Mamy miłoszowe Mudkipy. Jest, to jest karta, na którą czekałem. First Edition Milosh Mudkip. Jestem ja tutaj w prawym dolnym rogu. Są to karty, że tak powiem, base setowe, inspirowane base setem z kart Pokémon. I te karty także będę mógł Wam rozdawać do giveawayu, więc oczywiście ten Mudkip ląduje do mojego pięknego bindera. A, centering, patrzcie, centering po lewej stronie jest trochę gorszy niż po prawej, ale nie będziemy się tutaj o nic martwili. Patrzcie, jakie piękne tyły mają te karty mudkipowe i one będą leciały, tak jak powiedziałem, do naszych wszystkich mystery packów, czy do rzeczy, które będę Wam po prostu wysyłał, jeżeli chodzi o giveaway. Więc mamy piękną kartę z moim własnym Mudkipem. <laughs> Kozacko, nie no, ten Mudkip tutaj musi być w rogu, jako nasz dropik dzisiejszego odcinka. Cudownie to wygląda. No ale zobaczcie, mam coś jeszcze dla Was. Mamy do rozdania taki piękny box z Seralużem Terastallize, to jest to ta forma Stellar Type, więc jeżeli Wy chcecie wygrać taki oto piękny boksik, kartę Milo Mudkipa, tego Mudkipa pluszowego, który miałem tutaj, to napiszcie mi w komentarzu, jak się Wam podoba nowy montaż filmów, jak się Wam podoba w ogóle nowy kanał Milo TCG. Oczywiście zostawcie subskrypcję na kanale i lajka pod tym filmem, a taki boksik piękny, ten cudowny Milo Mudkip poleci do jednego lub jednej z Was i piękny pluszak Mudkipowy, bo jednego takiego już posiadam w swojej kolekcji, więc mogę jednego oddać. Ale właśnie, znacie kroki, a my sprawdźmy sobie, co się kryje w tym małym mystery packu, bo mam coś jeszcze więcej dla Was, ale to już pewnie widzieliście w intro tego filmu, bo od dzisiaj także będziecie mogli zamawiać na Japan Collectibles Mystery Slaby, czyli takie można powiedzieć mystery packi, w których będą gwarantowane karty ocenione przez różne firmy PSA, CGC i tak dalej, i tak dalej. My tutaj mamy jakieś karty, popatrzcie na to, jest japoński Mudkip, którego będziemy na pewno sobie wysłali do PSA. Pięknie to wygląda, cudownie. A druga karta opisana, że też Mudkip jest też japońska wersja. Takiego nie widziałem chyba jeszcze w swojej karierze, więc dwa Mudkipy na pewno pójdą do PSA, do wysyłki. Będziemy polowali na dyszki, ale tak jak powiedziałem, creme de la creme dzisiejszego odcinka to jest to, co widzieliście na małej reklamie, na moich shortsach, pewnie na TikToku oraz na wstępie tego odcinka, czyli piękny mystery pack, czyli mystery slab tak naprawdę od sklepu Japan Collectibles. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj mamy taki mały spoiler, że jest to wersja demo, czyli tylko dla mnie, dla Aquy oraz dla Bartka. Ich filmy już są pewnie dostępne, więc zapraszam także do linku w opisie, tam będziecie mieli ich kanały. Wiem, że trzeba otwierać tam, gdzie jest hologram, żeby po prostu nie zaspoilerować sobie tego, co się kryje w środku, więc sprawdźmy sobie, co te Mystery Slaby kryją. Ja już wiem, że jest to na pewno jeden Mystery Slab oraz dwa japońskie boostery. Jakie? Zaraz się dowiemy, bo są trzy różne tiery. A dodatkowo, jeżeli wy kupujecie tego Mystery Slaba, to jest możliwość wygrania, uwaga, można wygrać całą czwórkę, cały kwartet kart japońskich z Dialgą, Palkią, Arceusem i Giratiną. Wiem, że tutaj można dostać złotego slaba albo złotego boostera, więc my mamy chyba złotego slaba, ale także powinien być tutaj booster.
Jest i jest tak. Widzicie, i mamy czarny booster, czyli każdy Mystery Slab, czyli taka piękna paczucha, może zawierać dwie złote karty, z jedną złotą, jedną czarną lub dwie czarne. My mamy tutaj taki zestawik jednej złotego slaba i złotej i czarnej karty. Mamy także oczywiście piękną ulotkę Japan Collectibles, możecie kupować, sprzedawać karty. Tutaj macie QR kod, skanujcie go sobie i oczywiście także reklama oryginalnychkart.pl, czyli strony, która walczy z fejkami. Zacznijmy sobie od tych mystery packów, a slaba zostawimy sobie na sam koniec. Zobaczymy sobie, co kryje ten japoński Mystery Slab z boosterami. Dobra, po chwili nieudolności udało mi się w końcu otworzyć i mamy dwa boostery. Tak, dwa boostery są. Jest Ruler of the Dark Flames, czyli tam, gdzie można trafić Charizarda, i Twilight Masquerade japoński, którego nazwy nie kojarzę. Więc sprawdźmy sobie oczywiście od paczki z Charizardem. Nie umiem otwierać japońskich boosterów, zawsze mamy z nimi problem, więc chyba się trzeba po prostu poradzić, rozrywając je. Mamy chyba jedną kartę do przodu się przekłada w japońskich boosterach, ja tam dawno ich nie otwierałem, tylko na live'ie. I mamy tak, jest Kingambit, za nim kryje się Lechonk piękny. Potem jest Pupitar i chyba jeszcze nie, jest Togepi, a za Togepi kryje się Toxtricity Holo. Dobra, mamy pierwszego dropika, bo chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba jednak w japońskich boosterach nie ma gwarantowanych dropów, jeżeli chodzi o karty holo. Ale mogę się mylić, dajcie mi znać. I drugi boosterek z Twilight Masquerade japońskiego. Zobaczmy sobie, co kryje ten piękny booster. Już widzę mojego ulubionego delfinka na okładce. Jedna karta do przodu. I mamy Conkeldurra. Za nim jest Finizen. Potem jest Shinx. Za nim kryje się Chimecho i tylko Milotic. Czyli właśnie, czyli mieliśmy w sumie farta. A teraz przejdziemy sobie do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli Mystery Slab. Znowu, jeżeli chcecie sobie nie zaspoilerować, otwieracie sobie tym tutaj małym hologramem, więc będzie Wam o wiele łatwiej nie widzieć, co trafiliście. Ja sobie powoli otwieram tego paka, więc wiemy, że będzie coś troszeczkę większego. Na pewno się z tym znajdowało coś lepszego, że tak powiem. Tak jak mówię na początku, są to wersje demonstracyjne, więc tych boosterów, też tych kart, które tutaj traficie, nie będziecie na pewno mieli w tych wersjach gwarantowanych, jeżeli chodzi o karty w Mystery Slabach. Mamy kartę PSA, więc to jest jedna z tych kart, którą chcemy na pewno trafić. Sprawdźmy sobie, tutaj będzie grading i jest to, o, jest to Octillery. Octillery z japońskiego dodatku, no właśnie, jakiego? Na pewno po angielsku był to Brilliant Stars, chyba tak, tam gdzie wychodził Charizard, tam gdzie wychodził Arceus. Mamy Octillery'ego w tej wersji Illustration Rare. Wygląda na naprawdę dobrze wyglądającą kartę i z tego, co pamiętam, to chyba złote paki dają wam na pewno dziesiątki, ale mogę się mylić, więc zaraz się też przekonamy. Karta naprawdę wygląda porządnie, się tak jeszcze przyjrzę jej. Wydaje mi się, że nic takiego złego na niej nie widzę. Dobra, sprawdźmy sobie, jak wygląda nasz pierwszy Illustration Rare japoński, bo kart japońskich jeszcze nigdy nie miałem, jeżeli chodzi o PSA i jest dziesiątka. Piękna karta Rangeki Style Octillery Z VMAX Climax, tak się nazywa ten set japoński, z którego ta karta pochodzi. No dobra, więc tak widzicie, tak wyglądają Mystery Slaby. Możecie w nich trafić karty ocenione przez PSA i inne cudowne firmy, także dwa boostery gwarantowane japońskie i możecie także te karty, które potem traficie, wysłać do PSA lub do innych firm i może będziecie mieli szczęście, żeby włapać cudowne grady. Szybka wstawka pomontażowa, zapomniałem dodać, kto wygrał ostatni konkurs z odcinka z Kingdom i Greninja i to jest właśnie osoba, która teraz się tutaj pewnie pojawia. Ta osoba wygrała konkurs na wszystko, co trafiliśmy w odcinku z Kingdrom oraz Greninja. Więc serdecznie gratulacje, a my lecimy dalej z odcinkiem. Tak jak powiedziałem, będziecie mogli wygrać w dzisiejszym odcinku pięknego Mudkipa, cudowny boksik z Sera Ludżem, Stellar Type'em oraz kartę Mudkipa. Tak jak powiedziałem, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale i napiszcie mi w komentarzu, jak podoba Wam się nowy styl na moim kanale, montaż i w ogóle pomysł na odcinki. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.